Witam Państwa. Kolejny przegląd prasy, bardzo letni i bardzo gorący, a my na Państwa czekamy z kolejnymi gorącymi tematami, które jutro pojawią się w Gazecie Krakowskiej w dodatku tarnowskim. Witamy także Piotra Kopę z Gazety Krakowskiej.
Dzień dobry, witam Państwa.
Piotrku, co to za gorące tematy, o których jutro będziemy mogli przeczytać?
Jeden temat rzeczywiście jest gorący, wakacyjny. To taka przestroga dla rodziców, dla starszego rodzeństwa, aby mieli baczenie na maluchy, na młodsze dzieciaki. Wybraliśmy się z aparatem i z mikrofonem do szpitali tarnowskich na oddziały dziecięce, no i tam trudno wcisnąć palec. Strasznie dużo ludzi, zatrzęsienie małych pacjentów, większość to wypadki właśnie wakacyjne. Taki tragiczny w skutkach wypadek miał miejsce pod Tarnowem, gdzie 17-latek cofał ciągnikiem, do którego dopięta była przyczepa i zmiażdżył swojego 5-letniego brata. Musiało zostać wezwane lotnicze pogotowie ratunkowe. Maluch trafił do Prokocimia, na szczęście przeżył. Jest w ciężkim stanie. Lekarze walczą o to, aby jak wróci do zdrowia, ten uszczerbek był jak najmniejszy. No i przestrzegają równocześnie, bo naprawdę w większości tych wypadki rolnicze absolutnie nie trudno, ich jest cały czas zatrzęsienie.
O takie wypadki rolnicze też nie trudno w tym sezonie.
No a tak jak powiedziałem, że w większości z nich udałoby się uniknąć, gdyby większą odpowiedzialnością wykazywali się opiekunowie, bo maluchy no, często nie zdają sobie sprawy z tego, jak groźna może być maszyna, jak groźne jest zwykłe otoczenie codzienne.
Na pewno. Kolejna sprawa to awantura o kota, ale wyjaśnię, o co chodzi.
Tak jest. Awantura o małego kotka. Kotek nazywa się Lucuś. No i tutaj takie uśmiechy powinny się zakończyć, bo chodzi o to, że zadajmy pytanie, kto powinien zająć się bezdomnymi zwierzętami, które potrzebują pomocy. Ten kot niewątpliwie takiej pomocy potrzebował. Wycieńczonego zwierzaka znalazła jedna z tarnowianek, zadzwoniła tak jak powinna zadzwonić do Straży Miejskiej. Straż Miejska poinformowała pracowników azylu, a ci odmówili zabrania tego kota. No i przez bodaj nie, po prostu powiedzieli, że no takimi sprawami nie będą się zajmować.
Z braku miejsc?
Jakoś to starali się wyjaśnić. Przez półtorej godziny trwała gorąca linia, bo pani nie odpuściła i całe szczęście poinformowała o tym obrońców praw zwierząt z Fundacji Zmieńmy Świat. Pan Krzysztof Giemza, z którym Gazeta Krakowska dosyć blisko współpracuje, oczywiście tym kotkiem się zajął, no ale zadaje bardzo słuszne pytanie, kto powinien to robić, skoro
Do kogo w takim razie dzwonić?
przepisy są jednoznaczne i powinni to zrobić pracownicy azylu, natomiast oni z kolei zasłaniają się innymi przepisami, inaczej je interpretują. Zwierzchnik tego azylu, pan Placek, nie ma swoim pracownikom nic do zarzucenia, odpiera te zarzuty. No, sprawa pozostaje nierozwiązana, no bo takich przypadków z pewnością będzie więcej, no bo te upały, tak jest, bo te upały dają się we znaki nie tylko ludziom, ale także no, zwierzakom.
Tak, i takich zwierząt będzie coraz więcej. I ostatni temat to region.
Znaczy, ostatni duży temat, bo mamy jeszcze sporo innych ciekawych informacji, ale też coś ciekawego dla mieszkańców Bochni. Udało nam się w końcu ustalić wszystkie miejsca, w których zostaną zamontowane kamery monitorujące miasto Soli. Tych miejsc będzie 36. Montaż rozpocznie się lada tydzień.
Jak na Bochnię to dużo, prawda?
Powstanie. To jest dużo, bo pojawią się w centrum, pojawią się na osiedlach. One nie pojawią się jednocześnie. Będzie trzeba poczekać. Najpierw monitoringiem objęte zostanie centrum miasta, może jedno lub dwa osiedla, a później sukcesywnie w tych miejscach, o których piszemy, pojawią się kolejne. No, miejmy tylko nadzieję, że to przełoży się na poczucie bezpieczeństwa i realne bezpieczeństwo mieszkańców Bochni i osób, które tam przyjeżdżają.
I oby tak było, bo monitoring, jak słyszymy, rzeczywiście dosyć zaawansowany. A my dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, a Państwa zapraszamy już na jutro.
Dziękuję bardzo.